Żółty, biały, niebieski. Nie chcę białego.
Uszy, głowa.
Jedziemy.
Chciałaś, sama
No to zrób,
Zrób to całą.
Masz, umocz jeszcze białym. Dalej ja razem wspólnie pomalujemy.
A, Patrycja artystka.
Pięknie.
Czekaj no, tak, tam zdjęcie na mnie.
A, tak byle jak to mi. Tak troszkę.
No, nie, bo to może wiesz, później
Okienko też niebieskie. No to masz pędzel, żebyś niebieskie teraz ty robił, ale może... O, widzisz, twoje ładniejsze niż moje. Ładnie w tym się zbierz. To będą okna niebieskie. No fajnie. No. Tak, będzie tylko musi.
Biorą w nim udział również rzeźbiarze z WłoArtu, czyli Stowarzyszenia Włocławskich Twórców, nie tylko zresztą zrzeszonych w tym stowarzyszeniu, zaprzyjaźnione z nami osoby, artyści, którzy już po raz czwarty przychodzą, są opiekunami artystycznymi osób niepełnosprawnych, uczestnicy otrzymują profesjonalny sprzęt i malują Włocławek. Główną ideą tego pleneru jest pokazanie uroków miasta malowanych oczami osób niepełnosprawnych, ale przy aktywnym wsparciu artystów włocławskich. Przemieszczamy się Kolejno byliśmy już pod katedrą, byliśmy na bulwarach, teraz jesteśmy na 3 maja. Myślimy, że ta wędrówka po Włocławku przynosi takie konkretne efekty w postaci oddania tego, jak czują osoby niepełnosprawne nasze miasto, jak je widzą.
Czy te prace będą gdzieś później możliwe do obejrzenia?
Przede wszystkim na pewno jest planowane, ponieważ po raz pierwszy w tym roku robimy także to we współpracy z nowo powstałym Stowarzyszeniem Starówka. Będą prezentowane w kawiarni Mama Mia, która nas gości tutaj dzisiaj.
Czy to dla osób niepełnosprawnych, nie wiem, jest jakaś dodatkowa forma pokazania się, rozrywki? Są to osoby jakieś utalentowane, czy po prostu tylko tyle, żeby przyjść?
I ja myślę, że część osób na pewno ma, no, można mówić o talencie, ale myślę, że jest to taka chęć uczestniczenia w życiu społecznym, tak jak każda zdrowa osoba. Poza tym kontakt z osobami, które malują, to są bardzo ciepłe osoby i tutaj się nawiązują takie przyjaźnie, więc jest to taka forma wyjścia na zewnątrz, tak? Dzieci nie trzymania, nie zatrzymywania ich w domu, tylko pokazania ich ekspresji poprzez malowanie.
Super! Kubuś, co tam wychodzi?
No, jak ładnie domek spłodzi.
Elegancko powiedz. Pięknie. Poczekaj, na razie nie jeszcze namalujemy jakiegoś kwiata. Kwiatka.
Pięknie, Kuba.
Podać ciocia, powiedz.
Śliczne, poczekaj, zaraz my namalujemy, co? Co?
Daj wymarzemy.
Tyle tego też. On ten ludzik to ma być ten ludzik.
No, pomaluję.
O, tak.
Wody tyle nie brać, bo to gęstym lepiej jechać, bo tak to...
Ale on w ogóle się ślizga.
Ale
No tak, ale no takie różne takie. No ale zawsze człowiek się trochę otrząsnie i też chyba jest tak zorganizowane w takim, nie? Bo to jest takie. Chciał gdzieś sobie siedzi i patrzy, jak lepią, tak?
No nie, to jest taki, wiesz, o, widzisz, to jest taki inny kwiat.
Dobrze, bo myślę, bo jak wyschnie, to przypadnie.
Nie, zaraz to będę
Nie, jeszcze możemy sobie...
A, bileciki, a co to za bileciki?
To są te dla
Dlaczego?
Tutaj takie stoi. A to nie masz takiego?
A, chodź, siadaj.
Tutaj są pętle.
Dobra.
Wygląda twoja pupa. Monika!
Nie wygra ten
Już. To nie jest konkurs, ani wycieczka żadna, ani bieg do mety. Ja muszę mi pani
Tak, u nas nawet taki realistyczny.
Plener rozpoczął się o 11, wiesz? Już pomalutku kończymy, bo zobacz, ile pracy.